Płynie woda, płynie. To temat dzisiejszego odcinka programu Szkiełko i Eko. Pokażemy więc, jak bada się jej jakość. Powiemy, czy Wielkopolska ma problem z zasobami wody słodkiej i jak ją mądrze oszczędzać. Naszymi przewodnikami będą Dop i Ewo, czyli ptasie maskotki gminy Dopiewo. Ponad 70% powierzchni kuli ziemskiej stanowi woda. Czy to oznacza, że globalnie nie mamy problemu z ilością wody na Ziemi?
Globalnie nie mamy problemu z wodą na Ziemi. To jest dobra diagnoza, natomiast szybko trzeba dodać, że 97% tej wody to woda słona.
Czy w Wielkopolsce mamy problem z zasobami wody słodkiej?
Tak, zwłaszcza jeżeli mówimy o wodach podziemnych. Tutaj jest spore wykorzystywanie tych wód dla celów nie tylko komunalnych, ale także dla celów nie pierwszej potrzeby i w wielu częściach Wielkopolski zwierciadło wód podziemnych się obniża. Drugi problem to jest woda dla rolnictwa. Niedobór opadów, duże zapotrzebowanie coraz intensywniejszych upraw powoduje, że woda jest czynnikiem minimum limitującym plony i do tego chów zwierząt, gdzie w jednym miejscu potrzebujemy znaczną ilość wody, co już w tej chwili jest ogranicznikiem dla tworzenia większych farm hodowlanych. Proszę sobie wyobrazić, że szklanka mleka, żebyśmy ją wypili, wymaga około 250 litrów wody zużywanej przez rośliny, konsumowaną przez bydło, a następnie spotrzebowana jako ta woda, którą krowy wypijają. A więc to jest też spojrzenie znacznie szersze niż przez pryzmat tylko tej ilości, która płynie nam z kranu.
Jak zatem możemy mądrze oszczędzać wodę?
Nie zużywać jej więcej niż potrzeby, ale do tego bym dodał jeszcze zadanie, które spoczywa na regulatorze. Otóż ceny wody powinny uwzględniać wszystkie koszty jej uzdatnienia. Jeżeli wszystkie koszty przygotowania wody będą uwzględnione w cenach, wtedy ilość wody, jak powiedziałem, w skali globalnej jest pod dostatkiem. Jest kwestia rozsądnej ceny za jej pozyskanie.
Dlaczego musimy uzdatniać wodę?
Wody głębinowe w tym rejonie charakteryzują się dużą zawartością żelaza i manganu. Stąd konieczny jest proces uzdatniania tej wody. Tutaj na stacji uzdatniania wody w Joance następuje proces uzdatniania poprzez 6 filtrów o złożu kwarcowo-piaskowym i dodawaniu do wody nadmanganianu potasu. Cała woda po uzdatnianiu trafia do zbiorników retencyjnych, gdzie jest magazynowana, a następnie dalej trafia w sieć do odbiorców.
Powiedzieliśmy o uzdatnianiu wody, która trafia następnie do naszych domów, ale człowiek jest też zobowiązany do tego, by dbać o wodę, którą zanieczyścił i która ma trafić do środowiska.
Z tą dbałością oczywiście bywa różnie, natomiast oczyszczalnie ścieków powstają po to, aby zadbać o środowisko naturalne. I oczywiście po to, żeby poprawić komfort życia mieszkańców w zakresie bezobsługowego odbioru ścieków.
Jakimi metodami oczyszczamy ścieki?
Oczyszczanie ścieków odbywa się metodą mechaniczno-biologiczną. Najpierw ścieki za pomocą rurociągów tłocznych wpływają do stacji sitopiaskownika. Tam oczyszczane są części stałe ze ścieków, następnie przepływa to do głównej pompowni. Z głównej pompowni trafia na ciąg biologiczny, gdzie następuje proces defosfatacji, denitryfikacji i ścieki trafiają dalej do osadnika wtórnego, gdzie usuwana jest zawiesina i stamtąd dalej do rowu.
Dlaczego tak ważne jest regularne kontrolowanie jakości wody? Gdzie przeprowadzają Państwo takie kontrole?
Badania jakości wody prowadzone są w wytypowanych punktach monitoringu jakości wody. W każdym z wodociągów, który znajduje się pod nadzorem Powiatowego Inspektora Sanitarnego, typowany jest punkt monitoringu na stacji uzdatniania wody oraz w sieci wodociągowej. Ilość punktów monitoringu zależna jest od wielkości wodociągów. W przypadku dużych wodociągów mamy nawet kilkaset punktów, natomiast w przypadku malutkich wodociągów jest to od kilku do kilkunastu punktów.
Do Państwa obowiązków należy też kontrola jakości wody, na przykład w jeziorach czy basenach.
Tak, organy inspekcji sanitarnej nadzorują również jakość wody w basenach kąpielowych oraz w kąpieliskach i miejscach wykorzystywanych do kąpieli.
Co dalej dzieje się z pobranymi próbkami?
Próbki oczywiście zabezpieczamy na czas transportu, umieszczane są w termotorbie z wkładami chłodzącymi i niezwłocznie zostają przekazane do laboratorium badania wody.
Pracownicy Powiatowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej dostarczają tu do laboratorium próbki wody. Co dalej się z nimi dzieje?
Badamy wody przeznaczone do picia. Badamy też wody z kąpielisk, z basenów, wody mineralne, stołowe, które są butelkowane.
Czym różni się badanie wody tej pitnej, tej, która trafia do naszych domów, a takiej w basenach czy jeziorach?
Pod innym kątem jest badanie. Tu badanie wody jest w szerokim zakresie podstawowych parametrów i rzadko spotykanych, dajmy na to, zanieczyszczeń chemicznych. I plus mikrobiologia, czyli generalnie badamy parametry fizykochemiczne, mikrobiologiczne i organoleptyczne.
Jak wygląda takie standardowe badanie?
Mamy 4 pracownie w tym laboratorium i taką jedną z pracowni jest pracownia mikrobiologiczna, gdzie woda jest badana pod kątem wskaźnikowych parametrów mikrobiologicznych. Woda nie powinna zawierać zanieczyszczeń mikrobiologicznych. Mamy na myśli chorobotwórczych bakterii. Wszystko powinno być na poziomie zera.
Co się dzieje, jeżeli stwierdzą Państwo podczas badania jakieś nieprawidłowości w wodzie?
Każdy wynik, który wskazuje na przekroczenie najwyższej dopuszczalnego stężenia, który może mieć wpływ na zdrowie, jest natychmiast sygnalizowany do powiatowej stacji.
Ile w ciągu roku wykonywanych jest takich badań i ile próbek trafia tu do laboratorium?
Nasze laboratorium ponad 7 tysięcy próbek rocznie bada, co się przekłada na ponad 80 tysięcy oznaczeń.
Czym są obszary szczególnie narażone i wody wrażliwe?
W województwie wielkopolskim szczególny wpływ na stan wód mają zanieczyszczenia pochodzenia rolniczego. Zanieczyszczenia te spowodowane są najczęściej niewłaściwym składowaniem, przechowywaniem lub używaniem nawozów. Takim składnikiem, który jest bardzo często wymywany i bardzo szybko dostaje się do wód, zanieczyszczając je, są związki azotowe. Związki azotowe powodują eutrofizację wód, powodują zarastanie zbiorników w przypadku na przykład jezior, co w konsekwencji doprowadza do obumierania życia biologicznego. Za wody wrażliwe uznano te wody, w których zawartość związków azotowych wynosi powyżej 50 mg na litr oraz wody zagrożone zanieczyszczeniem, czyli takie, w których zawartość związków azotowych jest między 40 a 50 mg na litr. Na podstawie Wykazu wód wrażliwych zostały wyznaczone obszary szczególnie narażone na zanieczyszczenie związkami azotowymi.
Ile takich obszarów jest w Wielkopolsce?
W Wielkopolsce zostało wyznaczonych 8 takich obszarów o łącznej powierzchni około 3400 km2.
Jezioro, po którym pływamy, jezioro Niepruszewskie, jest polodowcowym jeziorem rynnowym. Jego długość to około 5 km i w najszerszym miejscu ma około 700 metrów. Jezioro nie należy do jezior głębokich. W najgłębszym miejscu jest 5 metrów. Średnia głębokość to około 3,5 metra.
Z jakich form rekreacji mogą skorzystać osoby, które przyjeżdżają nad Jezioro Niepruszewskie?
Można tutaj uprawiać różnego rodzaju formy rekreacji, począwszy od kajakarstwa, poprzez żeglarstwo, poprzez windsurfing. Pojawiają się amatorzy również kitesurfingu w dni, kiedy pogoda jest ku temu sprzyjająca. Kilka lat temu również pojawiły się tutaj łodzie smocze, także jezioro nadaje się do wszelkich form rekreacji i różnych sportów do uprawiania na wodzie.
I to już wszystko w dzisiejszym odcinku, a w kolejnym powiemy, co wisi w powietrzu.